Witajcie, wygnańcy! Kakałko z tej strony. Mam dla was świeżutkie informacje z PoE 2, więc zapraszam do wspólnej podróży przez nowości i zmiany, które czekają na nas w grze. A więc zanim zaczniemy, przypominam, że możecie do mnie dołączyć na Twitchu, gdzie od 6 grudnia, czyli w dzień startu Early Accessu, będziecie mogli mnie znaleźć, jak będę streamował moją rozgrywkę w PoE. Wpadajcie, link znajdziecie w opisie. Przedwczoraj odbył się wywiad między Jonathanem Rogersem a Darth Microtransactionem oraz Gazim. Link do oryginalnego wywiadu znajdziecie w opisie. Dziś omówimy najważniejsze informacje tego wywiadu, a na końcu także kilka aktualizacji dotyczących Path of Exile. A więc możemy zaczynać. Kluczowe zmiany w PoE 2. Możliwość nabywania ascendencji w grupie, co wcześniej nie było możliwe. Przykładowo, jak wejdziemy sobie w grupkę trzyosobową na trial, no to każda z trzech osób będzie miała możliwość wybrania sobie ascendencji. Następne, planer buildów. Wprowadzenie narzędzia do planowania buildów, na które czekała społeczność. Postacie i klasy. Klasy Early Access. Pierwsze dostępne klasy po tych sześciu, które były zapowiedziane, będzie to Łowczyni, Huntreska oraz Druid. Postacie Early Access. Postacie, które stworzymy w Early Accessie, nie będą dostępne nawet do grania na standardzie, zostaną na permanentnej lidze, która będzie po prostu Early Accessowa. Cyclone i inne skille związane z mieczami powrócą później w Early Accessie, ale są powiązane z klasą duelisty, której jeszcze nie ogłoszono. Po ukończeniu prób gracze otrzymają 8 punktów, identycznie tak jak w PoE 1, czyli będziemy mogli wybrać sobie 4 duże pasywki na drzewku. Endgame i łupy, biomy i target farming. Możliwość celowego farmienia, podobnie jak w Delve z PoE 1 lub Divination Card na różnych mapach. Endgame Juicing nadal będzie dostępny, choć w zmienionej formie. Drop rzadkich walut zostanie odpowiednio zastosowany. Oczywiście loot filtry znowu dostępne będą w grze. Sam Jonathan poinformował, że będą one dostępne. Neversink, czyli twórca Filter Blade'a, poinformował na Twitterze, że rozpocznie pracę nad filtrami do Path of Exile 2. Mają się pojawić od pierwszego tygodnia do nawet 8 tygodni, więc no, trzeba będzie chwileczkę poczekać. I to w sumie tyle, co chciałem wam przekazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że zobaczymy się razem 6 grudnia. Zapraszam na Discorda, dostępny jest oczywiście w opisie. No i co? Strzałeczka, nareczka.